Witam serdecznie w Zespole Szkół Techniczno-Usługowych w Trzebini. Kształcimy w zawodach związanych z nowymi technologiami i nowoczesnymi usługami. Technik informatyk z elementami e-sportu. Technik żywienia i usług gastronomicznych z elementami EcoFit. Technik organizacji reklamy. Technik usług fryzjerskich z elementami wizażu. Technik elektronik. Technik teleinformatyk. Technik szerokopasmowej komunikacji elektronicznej. Technik budownictwa, kelner. W ramach branżowej szkoły pierwszego stopnia numer 2 kucharz, fryzjer, monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie oraz klasa wielozawodowa. Zapraszamy do Zespołu Szkół Techniczno-Usługowych w Trzebini. Pamiętajcie, to Wy jesteście dla nas najważniejsi.